No, ładuj, ładuj. Pewnie u niektórych będzie to szybciej wchodzić, a u mnie tak na wolno. Czekamy chwilkę. A chwilę. A tak. No to dobra, zaraz będzie. No dawaj, dawaj, dawaj. Szybciej, szybciej jedziesz, jedziesz, stary. Jedziesz, koksu. Jedziesz, jedziesz, dawaj, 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 dawaj. Już, już, 3, 2 i 1. No i zobacz. To jak ktoś ma inny internet, to inaczej to ma ten. I tutaj wklejamy. I tutaj widzicie. O i tu będzie lecieć. Odpalamy. Przeglądarkę możemy zamknąć. I słychać. Dziękuję i pozdrawiam wszystkich. Do zobaczenia.
Can you blow my whistle, baby, whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do.